Ukrainoczka. Sprawdzę ceny w ukraińskim sklepie. <laughs> Idziemy, sprawdzimy, czy jest tanio w Polsce, czy nie. Czy my możemy coś kupić, czy nas Polaków nie stać w takim sklepie. Sprawdzimy zaraz ceny. To są towary takie właśnie Azja Zachodnia i taka właśnie wschodnia Europa, obym powiedziała, i Ukraina. Dużo jest towarów rosyjskich, ukraińskich. Więc fajny sklep. Ja bym miała co tutaj kupić, bo ja lubię niektóre towary.
Kupujemy.
No, idziemy na zakupy. Mamy godziny otwarcia, poniedziałek, sobota, 9:22, niedziela 10:19. Czyli można w niedzielę robić zakupy? Można. Czyli fajnie, no. W Polsce można robić zakupy w ukraińskim sklepie. A, takie fajne rzeczy ukraińskie. Mamy różne, muszę zobaczyć, jakie są towary, bo dawno na Ukrainie nie było. Z Rygi mają ryby po 10, po 11. A to jest w hrywnach?
Złoty. Złotówka.
Aha, no bo tanio było.
Złotówka.
No mamy
O, mogę kupić.
moja ulubiona firma spożywcza.
Można wziąć. Jak chcesz.
Ja lubię tą firmę. To jest bardzo dobra firma.
Fanta niebieska to nie widziałem jeszcze Fanty niebieskiej.
O, Fanta, ale kosztuje 9,49 puszka.
Chyba to jaka to jest jakaś wiśniowa chyba.
Tak. Nie, jakaś jagodowa właśnie.
Jagodowa.
A to...
Brzoskwiniowa też jest taka.
A jaka Coca-Cola, słuchaj.
No to waniliowa, jak z Japonii, nie?
A, było, no, no. Ale fajne. Zobaczę, czy... O, są tu wafelki, co lubię, na Ukrainie kupowałam. A, kupowaliśmy, widzieliśmy w Azerbejdżanie.
Takie.
O, lubię te. Ale tu są drogie, a w Biedronce są chyba takie nawet po dwa coś.
Mhm.
O, te są. Czyli połowę ceny taniej jest w Biedronce.
Coś takiego Mikołajka?
Takiego Mikołajka.
Coś takiego? Czy bałwanika?
No. Taki mały?
No. Można wziąć.
Nie, nie.
No.
Chodź zobaczymy, co jeszcze mamy.
Herbata z Azerbejdżanu też jest, widzisz?
Kawa kijowska. O, to ja to lubię te kawy kijowskie.
Herbatę z Azerbejdżanu chcesz, to możesz kupić, bo kupiłaś.
Która?
Jest.
Ojeju, to ja to przywiozłam z Azerbejdżanu, no nie no.
Tu jeszcze więcej smaków jest, patrz.
Ojej, to po co ja to wiozłam?
Smakowe też są. Smakowe też są.
Słuchaj, one były po ile? Po 8 zł chyba w Azerbejdżanie, a tu są po... Nie, to nie ma sensu.
O, proszę, smakowe są, owocowe.
O, to nie było w Azerbejdżanie.
Nie było, to nie było właśnie.
Patrz, tu świetna dostawa do Polski.
W stolicy nie ma, a tutaj jest.
Tak, ale w ogóle ja lubię ze Starego Lwowa kawę. A my mamy w Warszawie ten sklep, czy nie?
Pewnie jest.
Nie, to ja to kupowałam tą krówkę w Azerbejdżanie, to było chyba?
No, a inne to było.
Ale to też kupowałam raz. Mamy jeszcze jakieś takie moje ulubione cukierki. Te są w Biedronce też.
Króweczek.
Jeszcze szukam takich fajnych. A są podróby. Nie ma tych podrób, co w Azerbejdżanie były.
Te są dobre. Win?
O, Linda. Podróbka. A tu jest jeszcze coś takiego? Z Azerbejdżanu wszystko. I to jest tanio, bo to po 11.
O,
O, sława Ukrainy. To by fajne było. W prezencie dostać o Kijów.
tutaj kupić.
Z Kijowa. Taki. Ja bym wolała przywieźć z lotniska. Byłam w Kijowie tyle razy. No. Charków, zobacz. To muszę zobaczyć. Takie.
Chyba, że chcesz.
Super. Dobrze, że obsługa jest, wiesz, taka stamtąd to.
Mhm.
Fajne. Mam jakieś kiełbasy też są różne. Mamy sery. Różne takie. Syr. O, fajne. Mamy różne sałatki. Też. Właśnie. Tylko drogo trochę. Mi się wydaje, że drogo jest. Jeszcze bym zobaczyła. Tu słodycze są.
Są.
Słodycze jakieś tutaj. O, takie. O, marmolada taka.
Mhm.
Marmolada. 8,50. Lubię takie marmolady. Galaretki. Zefir taki. Zefir jest też dobry. Zefir. O, wafle. Wafelki też do tortu. Też fajne. I to nawet niedrogo, bo tamte, co kupowałam, to po 2 złote takie jeden wafelek. Patrz, takich to... O, to fajne. Do kawki. A mamy te jakieś pierniczki?
Nie.
Suchary, tylko suchary są.
Mamy co jeszcze? Mhm. Nie.
Nie?
Jeszcze patrzę, co tutaj jest. Chałwa taka jest po 12, to ktoś, kto lubi chałwę, to będzie miał ten. A takie mleko jeszcze. Skondensowane. Z cukrem, 10 zł. Zobacz. Jeszcze takie znaczki. To na lodówkę chyba. Na lodówkę magnesy. Fajne.
No to, o, magnes taki jest jakby.
Zobaczę. Są takie pierogi jakieś. Wareniki, zobacz. 25 wareniki, 800 gram, 25 zł mrożone wareniki. Pielmieni kosztują 600 gram, 14 zł pielmieni. I mamy jeszcze kijowski jakiś taki tort. Za 124,99 Kijów.
O, kola jaka?
O, może kola taka za 10 zł.
Kola. Lemon.
A to co to jest?
Kwas chlebowy.
A, kwas chlebowy. A takie Bajkał.
Jakieś
Ja sobie bym wzięła, wiesz co? Taki soczek sobie wezmę. Ananas, jabłko. Za 2,50, dwa takie. Ananas, jabłko. Takie? O, no, żurawiną.
żurawinowe? Chyba tak.
Tak, o no.
Chyba tak.
Z aromatem takim.
Tak.
Mhm. A to jest...
Czy dwie paczki wziąć?
Nie wiem, jedno wystarczy na spróbowanie. Jak będzie dobre, to przyjdziemy jeszcze.
Czekoladowy.
Bo tutaj jest jakiś taki... A, to. A co to jest? My lubimy pierniki. Dzisiaj mieliśmy być w Toruniu, ale przyjechaliśmy do Poznania. Na pierniki mieliśmy jechać, no to musimy teraz kupić takie.
Mhm. Mhm.
Takie. A właśnie w białej czekoladzie szukam, może by był...
Ale tylko nie, u nas nie ma takich pierników jak u was, no.
Nie? A, mhm. Mhm.
Jeszcze dobre są o te.
Które właśnie są dobre?
No, te są z brzoskwinią w środku takie.
Mhm.
Te pomarańcza. A tu. A jeszcze były takie z miodem. A już nie ma na pewno.
Mhm. Bo z czekoladą nie będzie białą, nie?
Rozebrałem. Nie, z białą czekoladą nie.
Dobra.
Oni wszystko takie lukrowane z góry są, nie?
Aha, dobra.
Ale tak, żeby było w białej czekoladzie, to nie.
Dobra, dobra, dziękuję. To tak, bierzemy takie pierniki dobre.
Mhm.
Sklepik fajny, miła obsługa.
Zaraz, zaraz spróbujemy.
Będziemy próbować.
Pierniczka, tak?
Tak, ja się napiję. To jest taki ananas, jabłko. Lubię.
Ceny są znośne, mogę tak powiedzieć. Nie są najtańsze. Ryby są drogie, ale to są z Rygi ryby. A zresztą my też mamy <laughs> ryby z nadmorza, z Rygi też i różne takie, ale tańsze chyba ryby mamy jednak trochę. Albo może te promocje takie są i dlatego. No, fajny sklep. Mam nadzieję, że jeszcze, może jeszcze gdzieś wejdę do takiego właśnie podobnego. Może są jeszcze takie sklepy, czy nie? W Warszawie, zobacz.
Tak, niby, że są. Według tej mapy to niby jest.
Że jest w Warszawie właśnie. Może będę od czasu do czasu coś mogła sobie kupić. Zobaczymy. Ukrainoczka. Rejon Mikołajewski. Ten soczek. I to jest... Mogę reklamować, bo jest dobre. Ja reklamuję to, co mi smakuje. Pod sklepem Ukrainoczka. Muszę przetestować. Prawie jak toruńskie, ale nie kijowskie. Albo nie wiem jakie w sumie. Lubię w czekoladzie białej. Te, co jemy toruńskie, takie z porzeczką.
Mhm.
Ale smakuje jak piernik. Może nie jest aż taki jak toruński tej czekoladzie, ale podobne są toruńskie takie właśnie w lukrze.
Mhm.
Może być. Pani wybierała, mówi, że z miodem jakieś dobre, ale nie było.
A nie było to.
I my sobie wzięliśmy takie, to są chyba różane jakieś. Chociaż nie ma nadzienia.
Mhm. To dziwne.
Dobra. Chyba.
Nie ma.
Nie ma.
O. <laughs> Kurde. To z aromatem.
Nie, z aromatem. To jest z aromatem.
Aha, trzeba było z tym.
No właśnie.
Chyba, że drugie wziąć. <laughs> Jakieś brzoskwiniowe.
Nie.
Mhm.
I one się nazywają. Jest nawet po grecku napisane. To jest... Nie wiem. Także no nie ma nadzienia w sobie.
No nie dobrze, to szkoda.
Nie ma. Szkoda. Z nadzieniem są lepsze, ale do kawy dobre. Smacznego. Ukrainoczka, omówię. Fajny sklepik. Szkoda, że taki mały, ale dobrze wyposażony.
Mhm.
I w Warszawie pewnie parę razy będę chodzić w miesiącu, żeby sobie coś kupić ciekawego. Zobaczymy. Dużo jest fajnych rzeczy. Ja nieraz właśnie jak na Ukrainie bywałam, to obkupowałam się i przywoziłam do Warszawy.
Mhm.
Była herbata z Azerbejdżanu, jestem w szoku, bo przywiozłam taką herbatę właśnie.
I tu różne smaki były owocowe, a nie było tam nigdzie.
Produkowana herbata w Azerbejdżanie właśnie.
Mhm.
No i nie było tyle do wyboru, co tutaj.
Mhm.
Dlatego no, dobrze wyposażony uważam ten sklep. Widziałam, że przychodzą Ukraińcy do tego sklepu, bo był jakiś właśnie chłopak taki z Ukrainy i tam coś mówił i tak, i że sklep jest potrzebny może tutaj dla nich, bo oni mają te swoje towary też ulubione, wiesz. No, także fajny był ten sklep.